Wykonawcy robót drogowych wraz z prezydentem miasta dokonali oficjalnego przeglądu oraz podsumowania trzech inwestycji realizowanych w ostatnich miesiącach na terenie Bielska-Białej. Trasę rowerową wokół bielskiego lotniska w Aleksandrowicach wizytowała komisja prestiżowego konkursu Modernizacja Roku. W sali sesyjnej ratusza w obecności przedstawicieli policji i władz miasta rozstrzygnięto konkurs plastyczny pod tytułem Bezpieczne wakacje, skierowany do bielskich uczniów szkół podstawowych. Rowerzyści górscy zjechali do stolicy Podbeskidzia. W Bielsku Białej odbyła się bowiem druga edycja zawodów Enduro Trails, będąca częścią europejskiej serii Central European Enduro. Przed halą wielofunkcyjną pod Dębowcem powstał nowy mural. Jego autorem jest jeden z najbardziej rozpoznawalnych na świecie twórców street-outowych Mario Gonzalez Jr. Zor. Wykonawcy robót drogowych wraz z prezydentem miasta dokonali oficjalnego przeglądu oraz podsumowania trzech inwestycji realizowanych w ostatnich miesiącach na terenie Bielska-Białej. Mowa o przebudowie placu Niemczyka, rozbudowie ulicy Zapora i ulicy Tartacznej oraz budowie parkingu przy ulicy Krausa. Przy okazji na praktycznie nowo powstałym skwerze w Komorowicach odbyła się uroczystość odsłonięcia obelisku poświęconego patronowi placu, tutejszemu lekarzowi i działaczowi Józefowi Niemczykowi. W uroczystości uczestniczyła Krystyna Pyś, córka Józefa Niemczyka.
Cały czas pracujemy i to są tylko takie momenty, w których oficjalnie oddajemy do użytku. No, Plac Niemczyka od wielu lat czekał na swoją kolej, ale wszyscy widzimy, jak pięknie dzisiaj wygląda i to centrum Komorowic dzisiaj naprawdę jest się czym pochwalić. Na przy okazji jest to upamiętnienie znakomitego człowieka, znakomitego lekarza, który jest legendą Komorowic. Także myślę, że to jest taki dzisiaj pierwszy moment, ale przecież jeszcze mamy przed sobą ulicę Zapory, jeszcze zobaczymy, jak Międzyrzecka. Prace biegną przy ulicy Międzyrzeckiej, również parking przy ulicy Krausa został zrobiony, oddany, także tych spraw staramy się jak najwięcej realizować i no i cieszę się, że to miasto faktycznie coraz piękniej wygląda, coraz ludzie mają przyjemniej, mogą żyć, no bo są tutaj na przykład na Placu Niemczyka miejsca, gdzie można sobie usiąść, odpocząć. Myślę, że mamy satysfakcję z tego, że tam to miasto coraz bardziej pięknieje.
Trasę rowerową wokół bielskiego lotniska w Aleksandrowicach wizytowała komisja prestiżowego konkursu Modernizacja Roku. Bielsko-Biała, podobnie jak większość miast w kraju, co roku deleguje najciekawsze inwestycje do tego ogólnopolskiego konkursu. Tym razem Miejski Zarząd Dróg postanowił pochwalić się jednym z bardziej ulubionych przez bielszczan kompleksem rekreacyjnym otaczającym lotnisko.
Budowaliśmy czy rozbudowywaliśmy tą ścieżkę, widząc zapotrzebowanie, jakie jest, i to się w 100%, może nawet więcej sprawdza. Jest to teren taki bardzo rekreacyjny i chętnie użytkowany przez mieszkańców, nie tylko, bo tutaj przez przyjeżdżających gości również. Z uwagi na to, że jest to jak gdyby świeża inwestycja, bo przecież w zeszłym roku zakończyliśmy tą rozbudowę, zgłosiliśmy tą inwestycję do takiego konkursu ogólnopolskiego Modernizacja Roku i dzisiaj odbędzie się taka wizytacja komisji konkursowej, która oceni to nasze przedsięwzięcie i mamy nadzieję, że uzyskamy jakieś wyróżnienie albo i nagrodę, bo myślę, że inwestycja jest dobrze zrobiona, dobrze się wpisała i w teren, i w te zapotrzebowania społeczne i myślę, że wszystko to zostanie dzisiaj docenione, a patrząc, w jaki sposób to wygląda i jak ludzie korzystają, to wydaje mi się, że te wszystkie atuty powinny zostać dostrzeżone.
W spotkaniu z przedstawicielami komisji konkursowej uczestniczyli również członkowie tutejszej Rady Osiedla, mający kolejne pomysły na zagospodarowanie tego terenu.
No plany, no chcemy tutaj koniecznie w dolnej części ścieżki rowerowej, czyli w tamtym kierunku, jakbyśmy spojrzeli przy ulicy Smolnej, wybudować taki sam kompleks siłowni na wolnym powietrzu, jak tutaj mamy. Walczymy. Staramy się o pełne zagospodarowanie lasku Batelta. To jest teren między ścieżką rowerową a Lidlem. To jest piękny lasek z wiązami, z grabami, bardzo zaniedbany, ale dzięki tutaj współpracy z panem dyrektorem Walusiem, z Miejskim Zarządem Dróg będzie rozwiązana docelowo sprawa odwodnienia, ponieważ lotnisko wbrew pozorom jest bardzo terenem, na którym występuje mnóstwo cieków wodnych. Chcemy to uchwycić. Jeszcze myślimy, że uda to się zrobić przed przebudową Cieszyńskiej, żeby to sprowadzić w dół, żeby to nareszcie było tak jak kiedyś. Z wstępnych planów wynika, że będą tam dwa oczka wodne. Będzie to następne piękne miejsce w tym terenie wypoczynkowe.
W sali sesyjnej ratusza, w obecności przedstawicieli policji i władz miasta, rozstrzygnięto konkurs plastyczny pod tytułem Bezpieczne wakacje, skierowany do bielskich uczniów szkół podstawowych. Konkurs został zorganizowany przez Urząd Miejski oraz Komendę Miejską Policji w Bielsku-Białej. Laureatom nagrody wręczyli prezydent Jacek Krywult i komendant policji Dariusz Matusiak.
Był to konkurs skierowany do dzieci szkół podstawowych. Podzielone one były na dwie grupy wiekowe. W klasach 1-3 tematem głównym było umiem, potrafię bezpiecznie wypoczywać. Natomiast w klasach 4-6 tym tematem przewodnim było obcy, przyjaciel czy wróg. Na konkurs wpłynęło bardzo dużo prac, było to około 100 prac plastycznych, wybór był bardzo trudny, natomiast wybraliśmy trzy pierwsze miejsca w poszczególnych kategoriach wiekowych. W kategorii 1-3 dodatkowo było jedno wyróżnienie, natomiast w kategorii 4-6 były jeszcze dwa dodatkowe wyróżnienia. Natomiast ogólnie z każdej grupy wiekowej 12 osób dodatkowo zostanie zaproszonych we wrześniu przez komendanta miejskiego Policji w Bielsku-Białej do odbycia praktyki młodego policjanta. Będzie to dodatkowa atrakcja, gdzie dzieci przez jeden dzień będą mogły poczuć się jak policjant, zobaczyć, jak wygląda ta praca policjanta, troszeczkę tych tajemnic sami będą mieli okazję poznać.
Rowerzyści górscy zjechali do stolicy Podbeskidzia. W Bielsku-Białej odbyła się bowiem druga edycja zawodów Enduro Trails, będąca częścią europejskiej serii Central European Enduro. Imprezę rozegrano na czterech odcinkach specjalnych wchodzących w skład kompleksu górskich ścieżek rowerowych w mieście. Poprzedził ją sobotni prolog. Trasa miała blisko 1500 metrów deniwelacji, a długość odcinków specjalnych wyniosła 10 km.
Przyjechało kilkunastu bardzo dobrych zawodników, może trochę więcej, ale przynajmniej tych, których znam, to wiem, że jest na przykład mistrz świata w fourcrossie i aktualni najlepsi zawodnicy enduro z Czech, więc na pewno tutaj Polacy będą mieli ciężko, żeby wygrać. Więc ranga sportowa się podnosi. Chyba troszkę się przestraszyli amatorzy, bo właśnie mamy tym razem nieco mniej zawodników, mimo świetnej pogody. Na pierwszej edycji mieliśmy śnieg, a zawodników było ponad 200. Wystartowało ostatecznie w tych ciężkich warunkach wtedy chyba 180. A teraz, no ja ostatecznie nie wiem, ilu wystartowało, ale myślę, że jest do 150 zawodników, może 160. Tym, że myślę, że już tacy bardziej przebrani.
Przed halą wielofunkcyjną pod Dębowcem powstał nowy mural. Jego autorem jest jeden z najbardziej rozpoznawalnych na świecie twórców street artowych Mario Gonzalez Jr. Zor. Artysta przyleciał ze Stanów Zjednoczonych, a pobyt w Bielsku-Białej to czas pomiędzy innymi akcjami plastycznymi zaplanowanymi w Krakowie podczas święta ulicy Stolarskiej. W naszym mieście artysta poprowadził także kilkugodzinne plenerowe warsztaty artystyczne dla uczniów Zespołu Szkół Plastycznych w Bielsku-Białej, a ich efektem był kolorowy mural na ścianie vis-a-vis wejścia do hali.
Oh, well, my daughter is here from Chicago helping me, and the youth, it's two different schools, and they come together here, and really everybody's painting together.
Córka jest ze mną. Przyjechała z Chicago, aby mi pomagać. Łączymy młodość z doświadczeniem. Tak naprawdę wszyscy malujemy razem.
So it's like I do the lines, and it's like,
Ja szkicuję linię, ale wiesz, to jest tak jak prawdziwe graffiti, bardzo spontaniczne i bardzo szybkie.
but this is like real graffiti, because when you're painting, it's spontaneous and it's very fast, and sometimes it's in the nighttime, and sometimes I believe graffiti is very spontaneous and very fast.
Czasami malujemy w nocy. Uważam, że graffiti jest bardzo spontaniczne, szybkie i daje dużo energii.
It's very a lot high energy and chaos, but together it can become beautiful.
Wydaje się, że jest chaos, a później robi się pięknie.